Witajcie na kanale Zdrowie w Kapsułce. W dzisiejszym odcinku poruszymy bardzo ważny temat, który dotyczy wielu osób, a mianowicie to zastanowimy się, jak odpowiednia suplementacja może poprawić jakość naszego snu. Sen w naszym organizmie odgrywa bardzo kluczową rolę, jeżeli chodzi o prawidłowe zdrowie psychiczne i fizyczne, a niedobór snu może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Na rynku mamy wiele różnych dostępnych suplementów, które obiecują poprawę jakości snu, ale dwa z nich szczególnie przykuwają naszą uwagę. Oba z nich pełnią istotne funkcje w naszym organizmie, ponieważ wspierają procesy relaksacji, redukcję stresu oraz produkcję melatoniny, czyli hormonu snu. Najczęściej jednak ludzie sięgają po zioła lub środki, które działają tylko objawowo, przynosząc tylko chwilową ulgę, ale nie rozwiązują głębszych problemów ze snem. Tymczasem, aby faktycznie poprawić jakość snu na dłuższą metę, warto działać jednak przyczynowo, a nie tylko objawowo, dostarczając organizmowi substancji, które wspierają naturalne mechanizmy regulujące sen i odprężenie. W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy, jak suplementy takie jak GABA i L-tryptofan mogą przyczynić się do długoterminowej poprawy snu i dlaczego warto sięgnąć po rozwiązania wpływające na głębsze procesy biochemiczne w naszym organizmie. Pierwszy z nich to GABA. GABA, czyli kwas gamma-aminomasłowy, to jest jeden z najważniejszych neuroprzekaźników hamujących w naszym układzie nerwowym. Jego główną rolą jest redukowanie nadmiernej aktywności neuronów, co przekłada się na uspokojenie organizmu i naszego umysłu. W kontekście snu GABA jest kluczowym elementem, który pomaga wyciszyć nasz mózg, przygotowując go do regeneracji oraz relaksu. Działanie GABA opiera się głównie na jego zdolności do wiązania się z receptorami GABAergicznymi w mózgu. Kiedy aktywuje te receptory, zmniejsza intensywność sygnałów przekazywanych przez neurony, co prowadzi do uczucia pewnego spokoju, obniżenia stresu i napięcia emocjonalnego. Jest to szczególnie istotne dla osób, które mają trudności z zasypianiem z powodu np. gonitwy myśli czy lęków oraz codziennego stresu. Regularne stosowanie GABA może pomóc nam poprawić zdolność organizmu do przechodzenia w fazę snu głębokiego, co jest kluczowe dla pełnej regeneracji naszego organizmu. Właściwości GABA nie ograniczają się tylko do samego wsparcia w zasypianiu. Dzięki jego działaniu uspokajającemu suplementacja GABA może również wpływać na ogólną poprawę nastroju, na przykład redukcję objawów lękowych oraz poprawę zdolności koncentracji w ciągu dnia. Co więcej, niektóre badania sugerują, że GABA może pomóc osobom cierpiącym na nadmierną aktywność mięśniową, czy na przykład problemy związane z napięciem nerwowym. Ale to nie wszystko. GABA wspiera także nasz nastrój, pomagając stabilizować emocje i poprawiać samopoczucie. W chwilach, gdy zmagamy się z wahaniami nastroju czy przygnębieniem, jego działanie może okazać się wyjątkowo pomocne. Dzięki jego hamującym właściwościom możemy złagodzić niepokój i lepiej radzić sobie z trudnymi emocjami. Mało kto wie, że GABA wspiera również układ sercowo-naczyniowy.
ponieważ pomaga w regulacji ciśnienia krwi. Oczywiste jest to, że kiedy zredukujemy stres, to w naturalny sposób wpływa na nasze serce, przyczyniając się do obniżenia ciśnienia, co jest szczególnie korzystne dla osób zmagających się z nadciśnieniem. A takich osób, jak wiemy, jest wiele w naszym społeczeństwie. Warto również wspomnieć, że GABA może mieć zastosowanie w walce z uzależnieniami, ponieważ istnieją badania, które sugerują jego uspokajające działanie, które pomaga zmniejszyć intensywność i potrzebę sięgania po substancje psychoaktywne, szczególnie na przykład w stresujących sytuacjach. I w ten sposób może to stanowić niezwykłe wsparcie w terapiach uzależnienia. Co więcej, mimo że GABA działa hamująco, wspomaga koncentrację i jasność umysłu, pomaga również redukować nadmierną aktywność neuronów, co przekłada się na lepszą zdolność skupienia się na zadaniach, poprawia również funkcje poznawcze. To może być szczególnie istotne dla osób mających problemy z uwagą i takich jak ADHD. Dla osób aktywnych fizycznie, osoby, które ćwiczą na przykład na siłowni, GABA może działać rozluźniająco i wspierać regenerację mięśni, szczególnie po jakimś intensywnym wysiłku. Dzięki temu po treningu nasze mięśnie będą szybciej się regenerować. Jak podaje literatura, zalecane dawkowanie to od 500 do 3000 mg około 30 minut przed snem. Przejdźmy teraz do produktów, w których znajdziemy najwięcej GABA. Okazuje się, że istnieje wiele produktów spożywczych bogatych w ten związek, a wiele z nich to popularne składniki, tak zwane fermenty lub fermentowane. Fermentacja sprzyja powstawaniu GABA, co tłumaczy, dlaczego na czele listy znajdują się takie produkty jak na przykład kimchi, czyli fermentowana kapusta koreańska, a także kiszona kapusta czy kiszone ogórki. Zawierają one naturalnie wyższą ilość tego GABA. Kolejnym produktem, który wyróżnia się wysoką zawartością GABA, jest miso, czyli fermentowana pasta sojowa stosowana szeroko w kuchni japońskiej. Miso, podobnie jak kimchi, zawiera naturalnie więcej GABA dzięki procesowi właśnie fermentacji, a przy tym jest bogata w składniki mineralne i białko, co czyni ją wyjątkowym dodatkiem do diety. Również natto, czyli fermentowana soja oraz tempeh mają wysoką zawartość GABA, dzięki czemu są popularnymi produktami w Azji, szczególnie w Japonii i Indonezji. GABA znajdziemy także w zielonej herbacie, która oprócz tego zawiera jeszcze taki związek jak L-teaninę, czyli aminokwas, który wzmacnia działanie uspokajające GABA, a także również znajdziemy go w kiełkach brązowego ryżu, szczególnie w tych, które były kiełkowane przez dłuższy czas, oraz w takich warzywach też jak pomidory, brokuły czy szpinak. Na koniec warto wspomnieć o zbożach takich jak jęczmień i brązowy ryż, które również zawierają GABA, szczególnie gdy są fermentowane, jak w przypadku tradycyjnego japońskiego sake, gdzie zawartość GABA wzrasta. Link do badania dotyczącego GABA umieszczę pod filmem. Kolejny produkt, który chciałbym Państwu przedstawić, To L-tryptofan. L-tryptofan to niezwykle ważny składnik, który odgrywa bardzo istotną rolę nie tylko w poprawie snu, ale również w ogólnym funkcjonowaniu naszego organizmu. Jest to aminokwas egzogenny, co oznacza, że nasze ciało nie potrafi go samo wytworzyć i musimy dostarczyć go z pożywienia lub w postaci np. Suplementu. Dlaczego jest tak ważny? L-tryptofan jest kluczowy do produkcji serotoniny, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za nasz nastrój, emocje oraz uczucie szczęścia. Serotonina produkowana dzięki L-tryptofanowi nie tylko wpływa na nasz stan emocjonalny, ale pełni również funkcję prekursora melatoniny, czyli hormonu, który reguluje nasz cykl snu i czuwania. To oznacza, że L-tryptofan bezpośrednio wspiera naszą zdolność do zasypiania i utrzymania zdrowego rytmu dobowego. Kiedy poziom melatoniny jest odpowiednio wysoki, nasz organizm naturalnie przygotowuje się do snu. I to sprawia, że nie tylko łatwiej zasypiamy, ale także sen staje się głębszy i bardziej regenerujący. Ale na tym nie kończy się rola L-tryptofanu. Oprócz wsparcia samego snu, suplementacja tym aminokwasem może przynieść korzyści dla naszego ogólnego samopoczucia. Ze względu na wpływ na produkcję serotoniny, L-tryptofan może pomóc w stabilizacji naszego nastroju, redukcji lęku i nawet wspierać osoby zmagające się z depresją. Jego działanie w tym zakresie jest delikatne, ale jego regularne dostarczanie organizmowi może przynieść długoterminowe korzyści emocjonalne. L-tryptofan jest także ważny dla osób, które zmagają się z zaburzeniami apetytu lub mają trudności w regulacji głodu. Serotonina, której prekursorem jest ten aminokwas, ma również wpływ na ośrodki w mózgu odpowiedzialne za uczucie sytości, co może pomóc w kontrolowaniu niezdrowych nawyków żywieniowych. Kolejnym obszarem, w którym L-tryptofan może być pomocny, jest poprawa wydolności fizycznej. Działa ono rozluźniająco na mięśnie, podobnie jak GABA, ale jednocześnie wspomaga produkcję energii, co może poprawić ogólną wydolność organizmu zarówno w codziennych aktywnościach, jak i podczas wysiłku fizycznego. Zalecane dawkowanie L-tryptofanu to od 500 do 2000 mg na dobę. Jeśli chodzi o tryptofan, to chciałbym zwrócić Państwu uwagę jeszcze na jedną ważną kwestię, a mianowicie formę. Wyróżniamy dwie formy, czyli L-tryptofan i 5-HTP. Często klienci pytają mnie o różnicę w tych dwóch produktach, a więc wyjaśnijmy. 5-HTP, czyli 5-hydroksytryptofan i L-tryptofan to dwa różne związki, choć oba są związane z produkcją serotoniny w organizmie. L-tryptofan jest aminokwasem, który organizm przekształca najpierw w 5-HTP, a następnie dopiero w serotoninę. 5-HTP jest pośrednim produktem w tym procesie, więc znajduje się już na dalszym etapie konwersji niż L-tryptofan. Oznacza to, że 5-HTP szybciej i bezpośredniej przekształca się w serotoninę, podczas gdy L-tryptofan musi najpierw przejść przez ten dodatkowy etap. W praktyce L-tryptofan będzie bardziej uniwersalny, ponieważ bierze udział w różnych procesach metabolicznych, w tym w produkcji serotoniny i melatoniny. Natomiast 5-HTP jest stosowany głównie jako suplement wspierający podniesienie poziomu serotoniny, co może być pomocne w leczeniu problemów takich jak depresja, lęki, zaburzenia snu a nawet regulacja apetytu. Oba suplementy mogą wspierać podobne procesy w organizmie, ale różnią się właśnie mechanizmem działania i szybkością. W jaki sposób, jak wpływają na ten poziom serotoniny. 5-HTP działa szybciej, ponieważ omija pierwszy krok, w którym L-tryptofan jest konwertowany w 5-HTP. Co dodatkowo wpływa na sen? Jeśli chcemy jeszcze bardziej wspomóc swój sen, oprócz samego GABA i L-tryptofanu, warto rozważyć kilka innych suplementów, które również mają korzystny wpływ na jakość naszego nocnego odpoczynku. Na przykład melatonina to naturalny hormon, który nasz organizm produkuje wieczorem, przygotowując nas do snu. Jej suplementacja pomaga szybciej zasnąć i uregulować rytm dobowy, co jest szczególnie przydatne przy problemach ze snem. Z kolei na przykład magnez jest minerałem, który wspiera relaksację mięśni i układu nerwowego, a jego odpowiedni poziom w organizmie może znacząco poprawić jakość snu. Będzie działał wspólnie z GABA, pomagając naszemu ciału wyciszyć się przed snem. Nie można również zapomnieć o witaminie B6, która jest kluczowa w procesie przekształcenia L-tryptofanu w serotoninę, a później w melatoninę. Bez odpowiedniego poziomu tej witaminy ten proces może być mniej efektywny. Dlatego suplementacja B6 wspiera naturalne mechanizmy regulujące sen. Jeśli macie Państwo problemy z zasypianiem spowodowane stresem, z pomocą może przyjść ashwagandha. Ona może być bardzo dobrym wyborem. Ashwagandha to adaptogen, który pomaga organizmowi radzić sobie z napięciem i obciążeniami emocjonalnymi, co przekłada się na łatwiejsze zasypianie oraz głębszy sen. Podobnie również będzie działać na przykład teanina, czyli taki aminokwas naturalnie występujący w zielonej herbacie, który wspiera relaksację bez wywoływania senności. Działa również synergistycznie z GABA, pomagając w wyciszeniu mózgu, co ułatwi nam zasypianie. I na koniec warto wspomnieć o walerianie, inaczej kozłek lekarski, ziołowy środek o działaniu uspokajającym, który od wieków stosowany jest jako naturalny sposób na poprawę snu, szczególnie dla osób zmagających się z nerwowością lub napięciem. Wszystkie te suplementy możemy łączyć z GABA i L-tryptofanem, aby wzmocnić ich działanie i uzyskać głębszy, bardziej regenerujący sen. Pamiętajmy o tym, że oprócz samej suplementacji, która może wspierać lepszy sen, warto pamiętać o czynnikach, które mogą go zaburzać. Dbając o tak zwaną higienę snu, ja to tak nazywam, możemy znacząco poprawić jego jakość. To nie tylko kwestia wygodnego łóżka czy regularnych godzin snu, ale także unikanie pewnych bodźców, które mogą negatywnie wpłynąć na nasz rytm dobowy. Jednym z takich czynników jest światło niebieskie, które jest emitowane przez urządzenia elektroniczne, takie jak nasze smartfony, laptopy czy telewizory. Dlaczego ma tak duże znaczenie dla naszego snu? No cóż, nasz organizm działa na podstawie rytmu dobowego, czyli wewnętrznego zegara biologicznego. Gdy zapada zmrok, ciało zaczyna produkować melatoninę, hormon, który mówi nam, że czas na odpoczynek. I tu pojawia się problem. Ekspozycja na światło niebieskie wieczorem skutecznie hamuje produkcję melatoniny. Nasz organizm w cudzysłowie myśli, że wciąż jest dzień, co prowadzi do opóźnień w zasypianiu. Może to sprawić, że sen stanie się płytszy, krótszy, a w rezultacie mniej regenerujący.
Dlatego warto wyłączyć urządzenia elektroniczne na godzinę przed snem albo zastosować filtry światła niebieskiego. Kolejnym równie ważnym czynnikiem jest tak zwane uziemianie. Uziemianie to technika, która polega na bezpośrednim kontakcie ciała z powierzchnią ziemi, na przykład poprzez chodzenie boso po trawie czy piasku lub ziemi. Lub również możemy użyć specjalnych mat. Kluczowy mechanizm tego procesu opiera się na tym, że ziemia jest naturalnym źródłem wolnych elektronów, które mogą neutralizować nadmiar ładunków dodatnich w naszym organizmie. Kontakt z ziemią pozwala ciału wchłaniać te wolne elektrony, co działa jak naturalny antyoksydant. A jak to wpływa na sen? No cóż, no przede wszystkim uziemianie pomaga w regulacji poziomu kortyzolu, czyli hormonu stresu. Kiedy jesteśmy zestresowani, poziom kortyzolu wzrasta, co może zakłócać rytm dobowy i utrudniać zasypianie. Dzięki uziemianiu poziom kortyzolu stabilizuje się, co sprzyja głębszemu i bardziej regenerującemu snu. Dodatkowo zmniejszenie stanów zapalnych i bólu fizycznego, które często utrudniają komfortowy sen, również jest jednym z korzyści uziemiania. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wskazówki, które udzieliłem, pomogą Wam poprawić jakość snu i wprowadzić zdrowe nawyki, które przyniosą lepszy i bardziej regenerujący odpoczynek. Pamiętajcie, że sen to jest podstawa naszego dobrego samopoczucia. Jeśli podobał Wam się odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować naszego kanału, co pozwoli na dalszy jego rozwój. Dziękuję Państwu za dzisiaj, dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka.